Witam, pozdrawiam serdecznie. Leżymy sobie na łące. Jest sobie pole papierosa. Co chciałem powiedzieć? Warto pomagać innym ludziom. Ja sam byłem na odwyku narkotykowym, także wiem, jak to jest być na nałogu. Warto pomagać. Pamiętajmy też o biednych dzieciach z domu dziecka, które nie mają rodziców, nie mają gdzie się podziać. Warto pomagać. Oczywiście ktoś powie, że o, wariat był na odwyku narkotykowym. Nie, proszę Państwa. Ja po prostu wolę iść do lasu, niż chodzić jak zombie, jak moi koledzy, którzy mówią na mnie Hitlerjugend albo Wehrmacht, generał. Wy wiecie w ogóle, co to znaczy Hitlerjugend? Czy Wehrmacht? Wiecie, kiedy sformowali Wehrmacht? Kiedy sformowali Hitlerjugend? Ale dzieci z domu dziecka należy pomagać. Pomagajmy, wspierajmy je. To są biedne dzieci. Pamiętajmy też o schorowanych dzieciach, które niestety cierpią na różne choroby. No co mi się nie podoba? Nie podoba mi się w tym, że Ukraińcy dostają masę pieniędzy, mieszkania, wszystko, a polskie chore dzieci zbierają, sami rodzice robią zrzutki dla chorych dzieci. To mi się bardzo nie podoba, że Ukraińcy, można powiedzieć, przepraszam, wyrażę się tak, wjebali się do naszego kraju, dostają 3000, 5000 na start, mieszkanie, a polskie chore dzieci, no, korki zbierają. Brawo rząd, nie wiem, czy nie będę wymieniał, czy to jest prezydent ukraiński, czy polski. Myślę, że powinniśmy wspierać się, pomagać sobie, tak samo na grupie leśnej, pomagać, wspierać się, dzielić się wrażeniami z lasu, dzielić się emocjami, z tym, co przeżyliśmy. Tak się rozpościera widok. Tam słoneczko ładnie świeci i pozdrawiam Dashboard. No i co chciałem powiedzieć, pomagajmy sobie.